Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Daniel Bossy. Nagrywam krótki materiał wideo zainspirowany przy śniadaniu taką oto ulotką, którą zobaczyłem leżącą na ławie. Wziąłem do ręki i zacząłem przeglądać. Okazało się, że jest to ulotka chińska kuchnia, przepisy kulinarne. Tak więc coś po prostu jakaś firma dała coś za darmo. Nie wiem, czy to w sklepie, czy żona przyniosła, czy listonosz coś tam podrzucił. W każdym bądź razie przeglądając środek możemy zobaczyć na przykład przepis na zupę, na sałatkę po chińsku, pikantne pieczarki itd., itd. Mamy wypisane tutaj wszystkie składniki, które potrzebujemy. Natomiast co ważne, te składniki, one są ukierunkowane na konkretną firmę, tak? Czyli jeżeli jest napisane, że na przykład potrzebujemy ryż, to mamy napisane, że ten ryż ma być takiej i takiej firmy, która właśnie tą ulotkę przygotowała i zadbała o to, żeby się znalazło w moim domu. Teraz o czym sobie pomyślałem? Gdybym miał na przykład ochotę zrobić sobie coś do jedzenia wieczorem i miałbym kupić te składniki i mając na półce na przykład olej sojowy albo, nie wiem, albo ocet ryżowy różnych firm i widziałbym na przykład ten olej ryżowy tej firmy, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że zdecydowałbym się właśnie na olej ryżowy tej firmy. Dlaczego? Ponieważ to ta firma podaje mi różnego rodzaju przepisy, składniki, no i prawdopodobnie to wszystko będzie genialnie smakować wtedy, kiedy wybiorę właśnie tą firmę i te składniki. I o czym pomyślałem? Jest to bardzo dobra metafora do tego, jest to bardzo dobry sposób do tego, aby pozyskiwać klientów, ponieważ na moich szkoleniach, kiedy mówię o fundamencie marketingu internetowego i kiedy odpowiadam na pytanie osobom, które brzmi, jak robić, aby sprzedawać więcej, mam dużo wejść na stronę, ale nie mam zbyt dużej ilości zakupów, to właśnie to jest rozwiązanie. Dokładnie nie w wersji papierowej, ale w wersji elektronicznej, czyli jakieś opracowanie, jakiś PDF, który będzie magnesem na tych ludzi, którzy będą wchodzić na Twoją stronę i będą mieli motywację do tego, żeby zostawić swój adres mailowy. Dlaczego? Ponieważ adres mailowy jest takimi drzwiami, którymi możesz docierać do klienta, dostarczać mu wartość, dostarczać mu content, tworzyć relacje i powodować to, że klient do Ciebie będzie kupować. Tak więc, co powinieneś zrobić? Jeżeli masz, zwróć uwagę, przekalkulujmy, jakby to mogło wyglądać w praktyce. Jeżeli masz, powiedzmy, 1000 wejść dziennie, tak? A nie masz zbyt wielu, zbyt wielu sprzedaży, zakończy się na kilku, może kilkunastu sprzedażach. Powiedzmy, że mamy 1000 wejść dziennie i gdybyśmy teraz mieli dać coś takiego w pop-upie na przykład. Wchodzimy na stronę, po 5 sekundach pojawia się pop-up, w którym jest napisane, powiedzmy, sprzedajesz, nie wiem, aparaty fotograficzne i pokazuje się pop-up, jak wybrać odpowiedni aparat do swoich potrzeb. Wpisz swój adres mailowy, aby zobaczyć opracowanie, aby pobrać opracowanie. Wpisuję swój adres mailowy. Tak? W tym momencie zapisuję się do bazy mailingowej tej firmy.
Teraz ile osób prawdopodobnie bez czapeczki dużej kuli, bez wróżenia może zostawić ten swój adres mailowy? Wiele osób powie, mnie wkurzają takie pop-upy, ja się nie zapisuję. Okej, będzie część takich osób, ale gdyby chociażby, nie wiem, 30% osób się zapisało, to naprawdę nie jest dużo. 30% to nie jest jakaś super konwersja, ale powiedzmy, że 30% osób się zapisze. To z 1000 osób mamy ile? 300 osób, tak? Powiedzmy, że teraz ten ruch mamy o połowę mniejszy, mamy 500, no to mamy 150 osób zapisanych dziennie do naszej bazy mailingowej. Przez 10 dni to będzie 1500. Przez 30 dni mamy 4,5 tysiąca adresów. Przez miesiąc dostajemy bazę osób, które były na naszej stronie, które potencjalnie są zainteresowane naszym produktem, zapisują się do naszej bazy i mamy 4,5 tysiąca osób. W przeciągu 10 miesięcy no możemy sobie dalej liczyć, jak to wygląda. I teraz zwróć uwagę, jaki to jest potężny mechanizm, który daje Tobie możliwość docierania do tych osób ponownie. Na pewno wkładasz jakąś energię w to, żeby te osoby znalazły się na Twojej stronie. Tworzysz reklamy, piszesz bloga, pozycjonujesz domenę i tak dalej. To wszystko jest czasochłonne albo też kosztowne. I teraz, żeby nie tracić tych osób, żeby nawet jeżeli one nie kupią w tym momencie, to musisz właśnie mieć coś takiego, co będzie powodować, że będziesz miał dostęp do tego klienta bez generowania kolejnych kosztów. Bez reklam, co jest najważniejsze, tak? Ponieważ będą oni w Twojej bazie mailingowej. Czy każdy biznes może sobie coś takiego przygotować? No już wiele takich pytań miałem, tak? Czy do mojego biznesu da się coś takiego zrobić? A co sprzedajesz, tak? Ostatnio mnie jeden pan na szkoleniu zagiął i powiedział krowy, tak? No to faktycznie tutaj można by się troszeczkę pomęczyć, aczkolwiek na pewno jakiś content też by można znaleźć. Ale biorąc przykład z kampanii moich klientów, na przykład zakład fryzjerski, zakład kosmetyczny, poznaj top 10 fryzur na rok 2016 i sprawdź, która fryzura dla Ciebie będzie pasować najlepiej. Koszt konwersji na ten moment 39 groszy. 39 groszy kosztuje pozyskanie adresu mailowego przy tej akurat kampanii. Dla innego klienta, gdzie sprzedawana jest odzież, poznaj 5 kompletów ubrań, w jaki sposób sobie skompletować ubranie na odpowiednie wyjście, czyli taki poradnik, jak się dobrze ubrać. Koszt pozyskania adresu mailowego na ten moment złoty 87. Troszkę więcej, ale też wartość maila jest troszeczkę większa. Inne rozwiązania biznes to biznes, w jaki sposób uchronić się na przykład przed błędami popełnianymi podczas kontroli Urzędu Skarbowego. I też tam są różnego rodzaju punkty, które są dostarczane tym osobom. Koszt pozyskania adresu mailowego ponad 3 zł. Też troszeczkę więcej, ale znowu wartość maila też jest większa. Tak więc to, co musisz zrobić, to do czego Ciebie bardzo serdecznie namawiam i na pewno rozwiąże też Twój problem pod kątem tracenia ludzi, tracenia ruchu na Twojej stronie, ale też pozyskiwania ich jako klientów, tak? Czyli monetyzować ten ruch. To przygotowanie właśnie sobie czegoś takiego. To jest naprawdę niewiele pracy, wystarczy wpaść tylko na pomysł, co możesz dać. Jeżeli nie masz pomysłu, napisz w komentarzu, czym się zajmujesz, na pewno wiele osób Ci podrzuci taki pomysł i też sprawdzisz jednocześnie, co by się najlepiej sprawdziło, najwięcej takich odpowiedzi po prostu wybierzesz.
No i po prostu trzeba to umieścić na swoich stronach, na blogach, na Facebooku i w ten oto sposób ściągać ludzi do swojej bazy mailingowej. To jest naprawdę bardzo proste rozwiązanie, a genialne w swojej prostocie i bardzo, bardzo skuteczne. Na tym ja opieram swój marketing internetowy od tej pierwszej płaszczyzny, że tak powiem, od tego górnego systemu lejka sprzedażowego. I na tym też opieram kampanie, które robię dla klientów, po to, żeby to było przede wszystkim skuteczne i jak najwięcej ludzi wpadało do Twojego systemu sprzedaży. Tak więc, to co Ciebie wyproszę, to przede wszystkim, żebyś przygotował sobie coś takiego, ponieważ to naprawdę da Tobie efekty. Jeżeli nie wiesz, co z tym zrobić dalej i tak dalej, poszukaj na www.vod.danielbossy.pl szkolenia z fundamentu marketingu internetowego na przykład. I tam będziesz miał krok po kroku, w jaki sposób zrobić taki system. I też to, do czego Ciebie zachęcam, to do pozostawienia komentarza na swoje spostrzeżenia i do pozostawienia komentarza, jeżeli nie masz pomysłu na coś takiego, to po prostu napisz, czym się zajmujesz i na pewno wiele osób Tobie podpowie. Dzięki, że postanowiłaś obejrzeć ten materiał. Życzę Tobie miłego dnia, popołudnia albo nocy, w zależności od której godzinie to oglądasz i do zobaczenia być może na moim szkoleniu, być może na newsletterze, być może na Facebooku. Pozdrawiam.